Terraria się zlagował. O. Siemano, jestem Antek, a dzisiaj ze mną jest...
Damian, cześć!
Grał mnie na kompie w Terrarię i gra na hardkorze. I zobaczymy, jak długo wytrzyma.
I jedę. Jestem podczas nocy, ludzie. To jest hard. Zombie puka do drzwi.
No to idź ich zabij.
Spa Szpanuję im koprowym mieczem. O kurde, skubany. O, idź mi stąd. Nie.
Zabij! Zabij go! Zabij!
Ciśniesz! Ciśnij go! Mamo, pomocy! O nie, o, żyję.
Ledwo, że przeżył.
O.
Na hita by cię zdjął.
Ludzie, to jest po prostu masakra. Antek jest, kurde, zrobił taki świat, że ja ledwo umiem grać, tak.
I tak nie umie grać, ale co tam.
Da fuck. Ej, czemu ja nie mogę tego zniszczyć? Ej, mamo. Dobra, może zacznijmy od tego, że to zniszczę. Aha, dobra.
Jak widzicie, Damian bardzo ogarnia Terrarię.
Ja, ja umiem grać!
Brawo, zrobiłeś pół bloczka.
What the fuck, tak się da?
No, brawo!
<laughs> Ej, dobra. Ej, ej, czemu tego tu nie ma? Jak to wykopę, to mam całego bloka. What the fuck,
No tak.
Ej, bo tam się króliczek się rozleciał. Ej.
O dobra, idź walczyć.
Nie.
Idź walczyć.
Czekaj. Najpierw trzeba zro...
No kurde, nie będą tu oglądać, jak ty się poddajesz.
Mam jedną strzałę, robię łuk. Ludzie, patrzcie, jak Damian walczy hardkorowo. Ma jedną strzałę. Rob...
Może byś sobie tutaj kliknął, żeby ci nic nie zasłaniało łba.
Tu.
Tak.
Fajnie. Jak... O, o, więcej strzał. Da fuck. Ej, jak się robiło łuk? Z czego? Ej, ty...
Zgadnij.
Z patyków?
Nie, z drewna.
Mm. Nie mam drewna.
<laughs>
Ludzie, yy, tak, teraz jest taki epic fail, nie mam drewna. Dobra.
I tak, idź stąd, stąd. Tak, dobrze. Dobrze, bij się z nim. Zombie, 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 zombie.
Wyłącz ten wiatrak.
Dobrze.
Błagam. No kolejny przylazł, no ja nie mogę.
Okej, czemu? No i bardzo dobrze. Będziesz miał więcej akcji.
O nie, ty to nie...
O, dobrze, oko. Wa, wa, yy, zabij oko, zabij oko.
Ode...
Będziesz miał lęsa.
Nie dam rady. Ej, dwu... na dwóch naraz to ja się nie pisałem.
Jeszcze sobie weź od tyłu gościa.
Czekaj. H P się musi zregenerować.
Mm, tak.
I osiemdziesiąt trzy. Dobra, daję, cisnę. Ja umiem grać w te...
Wyjdź mu może.
Nie.
Nie będziesz hardcorem.
Będę ba... Be...
Grasz na hardkorze, ale jesteś nie hardcorem.
Patrz, badżę grę, badżę grę. O. Oj, fuck. Oj, nie zbadżyłem gry. Oj, nie zbadżyłem gry. Oj, oj.
Idź na zombie.
Ej, czemu tu nie ma pochodni?
Bo idziesz na zombie.
Ale...
Bo postawiłeś krzywą ścianę.
Aha, dobra. <laughs> Jak widzicie, ja umiem budować.
Damian to największy skill.
Tak. O, y...
Ja tu komentuję jego starania o przetrwanie.
Patrz, jak to fajnie wygląda.
Boże, co ty robisz temu oko?
Kici, kici w oko. Kici w oko. No gdzie ty lecisz?
To jest kuprowy miecz ci w oko.
Chodź. O kurde. O, idź stąd.
<laughs> No dobra, ej, ej.
O, o, silver coiny. Ach.
Idź na tego, idź na tego.
Ej, mam Lena? Nie, nie mam Lensa. Oj, wiewiór.
LOL? <laughs> Widziałeś to wiewiórkę?
<laughs> Zabiłem wiewiórkę drzwiami, tak.
Ale nie, to zombie ją zabiła. Widziałeś, jak poleciała?
No i, zabi- i to wygląda, jakbym ją drzwiami zabił. Chodź, króliczku. Chodź tu. Ej, ty gdzie ty po dachach łazisz? Ja cię tu muszę oburować. Bo...
Ej, ej, idź po gwiazdy.
Gdzie?
Oko.
Ej, to jest zielone, to jest inne.
Tak, Damian nie grał od czasu Terraria jeden jeden dwa.
jeden, jeden, dwa. Ło, kurde. No, nie grałem.
Wtedy grałeś. Teraz mamy jeden dwa cztery jeden.
Aha, ok.
Co ty zbudowałeś w ogóle?
To jest mój króliczek, nie widzisz, to jest buda dla królika.
Wiesz, że on może przechodzić przez ściany.
No serio.
No. Wiesz, nie widziałeś, jak stał w drzwiach?
Widzisz, nie przychodzi, bo nie umie. Ej, dobra, a Antek.
Ej, dobra, ale teraz jest dzień, to idziesz yy, na wyprawę, okej. Okej?
Okej, mam bardzo dobre, e, mam bardzo dobry set, jeśli to widzicie, tak, ma magia. Ej. Nie, to się nie opłaca tego robić. Ej, można coś u niego kupić? Nie.
Mm, brawo. Kupi, kupić itemu Guida.
Ej, ej. Ej, no, ej, ty. Weź się odczep. Dwa zombie naraz, hardcore.
Tam.
Patrzcie, jestem bogaty ludzie, patrzcie, o, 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 o.
Siedem, ale y, silverów, a ja mam platynek. No, poleciał se, możesz iść.
Mamo, nie. Ej, ty, ty siedzisz w pokoju, ty masz szlaban.
Szlaba na komputer. No, będziesz se budował cały czas tą chatę.
Tak, ja, ja, ja nie chcę patrzeć na niebo, które jest czarne.
Co?
Na serio, na serio już nie mam kamienia. Kop, kop kamień. Ej, jak...
Idź w prawo, idź w prawo, idź w prawo. Idź w prawo cały czas. Cały czas idź w prawo na mapie. Ale na mapie, wyjdź na zewnątrz. O, deszcz pada.
Patrzcie, to jest moja mapa.
Pa patrzcie, ile wyeksplorował, kurde. Dla na, na lerdu.
No jestem wy... Jestem wykokszony, mam, mam jednego N P C-ta. Podstawowego.
Tak.
Wiewiórka mnie zje. A się boję wie...
Dokładnie. Mam drewno.
O kurde. A, bo to mój królik.
Damian, idź w prawo, eksploruj, a nie kurde tutaj.
Czekaj, muszę wykopać drewno.
No już wykopałeś drewno.
Kopę drewno. Kop...
Z buta, z buta wjeżdżam.
I co to jest? To jest jakaś ruda czy nie?
Co?
Tu, tu jest ruda chyba. Co to jest?
Nie, to nie jest ruda.
Co to jest?
Ona nie jest ruda.
Jak to nie jest?
Nie, bo jest blondynką.
Co to jest? Zombie panel, what the fuck? Co to jest? Co to jest?
Latająca ryba.
What the fuck, to mnie bije?
No.
Kurde, ja umrę. Ej, bo ona jest silna.
Idź w prawo cały czas, mówię ci, będzie fajnie.
Ej, nie, bo mnie ryba zabije. Ryba mnie zje. Mamo, ryby! Uciekam przed rybą. O kurde. Oj.
Teraz stąd nie wyjdziesz. Brawo, brawo, brawo. Teraz sobie dirtem musisz pomóc.
Patrz, to jest... Czemu...
What? Co zrobiłeś?
<laughs> Pułapkę.
Co, co ty Damian zrobiłeś?
O Boże. Ej. Co to jest?
No. Yy, slime z parasolką.
What the fuck? Nie, tego się za szybko zmienia jak na mnie. Nie, tu, od, czemu tu?
Nie wiem jak to ja czekam na update jeden trzy.
Nie wiem jak ty, może ściągnę sobie terrarię. Biję, biję się, mamo, ja się biję. Uh!
O.
Patrz, jak jestem wykokszony, biję kilofem. Właśnie, czemu ja biłem kilofem?
Dobra, yy. Nie.
No znowu te ryby.
Wyjdź stąd, bo to będzie nudne. Widzowie chcą czegoś więcej.
Chcę. Chcę, ale nie mogę.
Chociaż mam ich mało.
Chociaż mam ich jeden.
Nie, mam dwóch, ha.
Mnie Jantka.
Co?
<laughs> Mnie Jantka.
<laughs>
Chciałem ci ka- O fuck.
A, zginiesz!
O.
Zginiesz! Jest! Właśnie zginął!
O.
Zginął, zginął na dobre, zginął.
O God.
Zginął. Oj, teraz zobaczysz ducha, patrz.
Dobrze, będę...
O, patrz.
Jestem duchem, ludzie, patrzcie. O, to Mogę otwierać skrzynki?
Nie, nic nie możesz robić. No, możesz tutaj przez ścianę.
Ej, ej, dobra, lecę do piekła. Patrz jak, patrz jak się... Naprawdę mapy nie mogę włączyć. O,
Sorry, że zaraz nie widzicie, ale Damian zgłupiał. Yy...
Tak, lecę do piekła, ludzie.
Tak, byłeś niedobry, nie lecisz do nieba, tylko lecisz do piekła.
Właśnie, lecę do nieba.
Nie.
Lecę do nieba.
Ty zabiłeś tyle królików, powinieneś lecieć do piekła.
No w sumie. No, no w sumie.
Zabił króliki i dlatego leci do piekła.
Ku- kurliki zabiłem, kurliki.
Orliki może.
Bez przesady. Bez przesady.
Biedronkę.
Niskie.
Nie, nie, nie reklamuj tutaj nic.
Króliki. Biedronka, niskie telefony.
Co? Ja bo tu ten, no, no, ile będziesz leciał?
Nie wiem, lecę do piekła.
Lecisz, bo chcesz.
Lecę, bo zabiłem króliki. Nie umiem śpiewać. Nie, ja nie jestem master czułek.
Ale reklama.
Z- zapłacił mi grubą kasę.
<laughs> No tak.
Ej ty. No ile ty masz tych par słuchawek?
Trzy.
Ej nie, tego piekła tu nie ma, to jest cheatowane.
No więc to będzie na tyle w tym odcinku. Damian zginął, bo jest totalnym lamerem.
Który guzik?
Pożegnaj się, Damian.
Cześć!
No więc do zobaczenia, no i cześć.